Are you listening? Damn.
Siemaneczko, kolejna wymiana rzeczy, które się zużyły w Colcie takim. Jest to Rally Art, 9 rok. Mianowicie wycieraczki już nie dają rady. Wycieraczki stare były z Boscha. Trzeba je wyciągnąć, wysunąć. Tak wyglądała stara wycieraczka. Tutaj po prostu ta guma już straciła swoje właściwości. I ta wycieraczka skacze, nie zbiera tak jak tego powinna. Ta jest lewa od kierowcy, długości 600 mm, czyli 60 cm, natomiast lewa, o, ściąga się tak, wystarczy tylko pociągnąć. Jest taka malutka, taka śmieszna, zobaczcie sami, połowa tej dużej. Ta mała natomiast ma 340 mm. Ja kupiłem z Boscha. Dlaczego z Boscha? Bo nie było innych. Natomiast te są już aerodynamiczne, takie opływowe, nie są zwykłe, szkieletowe jak te stare. Zaraz je wyciągnę i sobie porównamy, jak to wszystko ładnie wygląda. To natomiast sobie opuszczę, bo nie chciałbym, żeby walnęło mi w szybę i zrobiło kuku. Dobra, rozpakowałem sobie z tych opakowań, także bierzemy wycieraczkę. Tutaj trzeba to sobie ładnie tak rozpiąć i po prostu przełożyć przez to ramię. Jedną ręką trochę to niespecjalnie wygląda, ale myślę, że dam radę. O, weszło sobie. Przeciągnąć, zamknąć, ramię sobie odchodzi i jedna wymieniona. Jak słychać, kury też nie mogą się doczekać wymiany wycieraczek. Daję mu sobie znać. Druga. To samo następuje.
Wolałbym to dwoma rękoma robić, ale jedną muszę nagrywać. O, weszło. Zamykamy. Cyk, wycieraczka wymieniona. Te są, tak jak mówię, aerodynamiczne, nie szkieletowe, także powinno to mniej szumieć na wietrze. Do tego jeszcze mam wycieraczkę z tyłu. Z tyłu zaraz zobaczymy, jak to wygląda i jak to w ogóle wyciągnąć. Dobra, jedną ręką chyba tego nie ogarnę. Dobra, potrzebowałem drugiej ręki. Tutaj jest tak samo na zatrzask. Ta jest stara. Po prostu to wpinamy w ten plasticzek. Stara i nowa niczym się nie różnią. Wymiar to 300 mm, 12 cali, tak przynajmniej napisane. Również z Boscha. Dlaczego z Boscha? No bo nie było nic innego w Intercarsie. Nową wpinamy w taki sam sposób, czyli pstryk i jest wymieniona. Guma fajna, taka delikatna, mięciutka, świeża, niezużyta. Stara wyglądała tak. Czymś się różni technologicznie? Nie widać żadnej zmiany. Także chociaż nie będzie rysało to tej powierzchni, która, no nie oszukujmy się, ta szyba pionowa brudzi się, jak widać, od kurzu, od wszystkiego innego. Z tyłu wymieniona, z tyłu nie ma aerodynamicznej. Z przodu też są wymienione. Także jakby ktoś miał jakieś pytania odnośnie wycieraczek w tym pojeździe, czyli Colcie, po liftingu, chętnie odpowiem. Proszę pytać w komentarzach, nie ma żadnego problemu. Po to się to robi, żeby sobie pomagać. Bo niejednokrotnie coś, co dla jednej osoby jest oczywiste, dla drugiej jest czarną magią. Sam jestem ciekaw, jak te wycieraczki teraz będą funkcjonować. Przypuszczam, że będzie duża różnica względem tych właśnie starych, tej starej technologii. One jeszcze tam w miarę funkcjonowały, ale przyszedł na nie czas. Także pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.